Dziś wyczyścimy sobie najbrudniejszego Xboxa One, jakiego widziałem. Konsola ewidentnie pracowała w chlewie, bo innej opcji nie widzę. Cena, za jaką kupiłem ten sprzęcik, to 140 zł. Bez zasilacza, bez pada, jest to goła konsola. Co do modelu, no to mamy tu model 1540, czyli jest to ten pierwszy, który wyszedł od razu po premierze. Dobra, weź to rozbierz, człowieku, a nie tu chrzanisz. Ja pierdzie. Faktycznie chyba w chlewie musiało być podłączone. Aha, idzie coś. O kurde, coś połamałem. Czystą śmiałością mogę powiedzieć, że tak brudnego Xboxa jeszcze nikt nie widział. Ty, ćwilka znalazłem. A raczej jego pióra. No więc myślę, że to było w jakimś kompostowniku połączonym z chlewem i kurnikiem. Czas na odpięcie anteny. O kurde, powyrywał człowiek. Chwila prawdy. Otwieramy X czyściocha. Zaczynamy. W środku nie ma aż takiego burdelu, jak myślałem. O kurde. Tu też na dole nie jest za czysto. No, środek tutaj napędu też będzie niezły do czyszczenia. Już z tego, co zdążyłem zauważyć. 1000 gigabajtów! O kurcze. To jestem zdziwiony. No bo jestem zdziwiony. Myślałem, że ma 500. <laughs> O kurde. Aha, wentylator też będzie czyszczony. Podkręcałem te śrubeczki tutaj. Te dwie i tutaj te dwie. I jeszcze zostało odkręcić chłodzenie. Dobra, zdejmę te chłodzenie, żeby wszystko już umyć w jednym momencie i później wszystko w jednym momencie będę składał. Tutaj do tego ogólnie trzeba jakiś tam ściągacz chyba. Ja nie mam ściągacza, więc będę musiał posłużyć się śrubokrętem i w sumie nawet sprawnie to schodzi, bo wystarczy tutaj wsadzić śrubokręt i pociągnąć. Oho, to chyba troszeczkę zachwaliłem za mocno. Bo nie chcę też połamać czegoś od razu. Na połamanie jeszcze przyjdzie czas. Kurde, no jedno zeszło ładnie. A czemu to drugie nie chce zejść? Kto takie gówno wymyślił? Nie mogli na śrubki zrobić. Kto tak robi takie głupoty? Dobra, zeszło. Oho, dobra, zleciało. No już powyginane jest na bank coś. Mam nadzieję, że nie rozwaliłem płyty głównej przez nadmierne wyginanie jej. Co do pasty termoprzewodzącej, to jest no jeszcze taka dosyć lepka, ale już nie spełnia swojego zadania na bank.
O kurde, ale ja debil jestem. Człowieku, ja ze śrubami to biorę. Wszystkie śruby pogubione będą. Wszystko mamy poczyszczone, jak widać. A na koniec zostawiłem tylko otworzenie napędu Blu-ray, bo na pewno będzie ciekawie w środku, i wymianę pasty termoprzewodzącej na procesorografice. Kurde, to trzeba chyba papierem ściernym. Tej pasty troszeczkę tutaj więcej dam, ale z umiarem, z umiarem. Więc włóżmy. A teraz te trzymadło trzeba założyć odpowiednio. I żeby je założyć odpowiednio, to trzeba je po prostu założyć odpowiednio. Teraz wentylator. Przyszedł czas na napęd i zobaczenie, co jest w środku. O, w środku czystość. No więc nie ma niespodzianek, ale tutaj jest niespodzianka, więc tutaj trzeba będzie to wyczyścić. Jak widać tutaj ta zasłonka, co jest z przodu, spełnia swoje zadanie, bo do środka brud się nie dostał, no więc fajnie. O, dosyć spoko schodzi. Tą rolkę może tutaj w środku przeczyszczę jeszcze. O, i teraz można wsadzić na swoje miejsce. Podepnijmy tutaj wtyczki. Jedna i druga. Postępy prac tak wyglądają, że jest prawie złożone. Dobra, ostatnia część obudowy musi być założona. Coś tu nie wchodzi. Oho. Oho. Oj. O. Tu jest taki wsuwek, no więc trzeba go wsunąć. O, proszę bardzo. Tu jeszcze okleiłem całe, bo mam zamiar wypolerować tą powierzchnię.
Człowieku, już jest efekt. Dobra, bo zaraz się stopi obudowa. <laughs> Jak widać, jest tutaj już efekt zadowalający, a przynajmniej lepszy niż był. Tu jest tak trochę nieładny jeszcze, nie dało się tego doczyścić do końca. Tam jakieś są takie dziwne białe przebarwienia, więc tutaj sprayem psiknę. Przyszedł czas na uruchomienie. Akurat tak się złożyło, że miałem wtyczkę z obciętym przewodem od Xboxa One. No więc, jako że potrzebowałem zasilacza, to akurat miałem gdzieś tam schowany zasilacz od Xboxa 360, no więc go wykorzystałem. Nie jest to podłączenie jakieś specjalnie ładne, bo wsadziłem tylko przewodziki do wtyczki. Tu jest ten potwór, 150 watów, 12 amperów na linii 12 V. No i to wystarcza, żeby Xbox sobie tutaj normalnie działał. Co jest? Kurde. <laughs> Kabelki powypadały. Kabelki powypadały i nie działa. Dobra, czas na uruchomienie. Jak widać, wszystko działa. Mamy tutaj nawet jakieś giereczki. Mamy tutaj uruchomionego Fortnite'a, ładuje się giereczka. Tutaj mam też takiego pada, którego udało mi się kupić okazyjnie. Jak widać, słaby stan. Tutaj jakieś poprzyklejane dziwne rzeczy, porysowany. No więc na jakimś tam odcineczku pewnie będę coś z tym robił. O, już się włączyło. Długo się czeka, no ale to wiadomo, dysk HDD to nie jest jednak demon prędkości. Mamy tutaj na górze licznik FPS-ów, jak widać. 30, 40, 50 FPS-ów, 60 czasami. No nie jest to zbyt płynne, ale grać się da. Wiadomo, że teraz się ładuje, więc jeszcze tutaj mamy okropnie niskie FPS-y czasami. O, teraz mamy 60. O. <laughs> No jakoś to tutaj działa. Wiadomo, że ten Xbox jest tak stary, że to, że tutaj ten Fortnite działa, jest po prostu zadziwiające. Patrząc na dane techniczne tego Xboxa, to jestem w szoku bardzo ciężkim, że to w ogóle się uruchamia i wygląda dosyć spoko jak na te podzespoły, jakie tam siedzą. Trochę kombinacji i można sobie nieźle tutaj popykać w giereczki. 140 zł, konsola, padzik z 5 dyszek, jak się dobrze poszuka. Zasilacz można nie wiadomo od czego, od routera. <laughs> Nie no, zasilaczek też można tam ogarnąć sobie nawet oryginalny. Albo jakieś hakerskie rozwiązania z innym zasilaczem, tylko wtyczkę trzeba mieć. Nawet w sumie wtyczki nie trzeba mieć, można się przylutować do płyty głównej. <laughs> No i kurczę, kozak sprawa. Dobra. Wszystko działa, tyle z odcinka. Nara. Gasimy potwora. <laughs> Ty, a jak tam wentylator w środku? Świdruje. Nieźle się napocił zasilaczyk, ciepły jest, ale dał radę.